Jest. Wreszcie. O, fajny. Koło 6 dych będzie. Pokaż się, byczku. Jest fajny bolek. Silne rybsko. Jest piękna rabka. Takie koło 55 gdzieś. Ładnie kotwiczka wyszła. Fajny bolo.
No i dzisiaj słabo, choć myślałem, że będzie lepiej, bo woda skoczyła gdzieś jakieś 10-15 cm, także na rosnącej wodzie brania powinny być lepsze. No bo wtedy drobnica idzie do brzegu, za nią idzie drapieżnik. A tu lipa. Jest gorzej niż ostatnio. No słabo, słabo to wygląda. Uciekam z tamek. Jadę gdzieś na opaskę, bo czarno to widzę. Także może jeszcze coś na opasce się uda wydubać. Póki co idę do samochodu, trochę mi zejdzie z godzinkę gdzieś, zanim zmienię miejsce. Także, ale wy zobaczycie to za chwilę. Dobra. Kurde, miałem wyłączoną kamerę, ale był strzał w taką dwunastkę. To zrobiłem bardziej pod sandacza ten wobler. A tu boleń przyrżnął, nawet fajny. Fajny boleń. Wiecie co? Znalazłem podbierak. Ten, który zgubiłem niedawno.
Jest. Siedzi w podbieraczku. O, 60 jest. Dobra. Wypiął się na taką dwunastkę. Fajnie. Jest piękna. Kolejna piękna torpeda. Ale pięknie przygrzmocił. Dobra, wypuszczam go. No i pięknie. Pięknie walnął. Szkoda, że nie włączyłem nagrywania. Kurde, zapomniałem. Ale było piękne walnięcie, aż wyskoczył z wody. Dobra, próbuję jeszcze dalej obłowić, bo akurat w tym momencie jak on wziął, to kawałek dalej za nim jeszcze następny się chlapnął, także może jeszcze coś uda się z tego samego miejsca wydłubać. Oglądajcie do końca. Widzicie, przerąbane już chodzić po Wiśle. Trawy już mają ponad 2 metry. Ale na szczęście dwa bolenie udało się dzisiaj złowić. Jeden taki 55, drugi 60. Całkiem fajnie.
Ciężko się chodzi bardzo. Już po Wiśle. Teraz by było najlepiej, jakby już to wszystko trochę oklapło. Trochę się te trawy położyły. Byłoby przyjemniej. A póki co, no to trzeba się przemęczyć. Udeptać ścieżki. Padła mi bateria, także dopiero wymieniłem. Zobaczymy. Jest tu fajne miejsce. Tutaj ostatnio właśnie złowiłem bolenia. O, jakiś deszczyk. Zobaczymy. Może powtórzy. Nie. Wow, ale przygrzmocił. Już miałem rezygnować właściwie. Miałem iść tam w ten warkocz rzucać. Ale przywalił ładnie. No ładny. Ładny boleń. Ciekawe, czy to jest ten sam, czy jakiś inny tutaj podszedł teraz. Ale ładnie zeżarł. Za tylną kotwicę siedzi. Jeszcze. Jeszcze nie chcę wejść do podbieraka.
Jest. Piękny boleń na mojego woblerka, na sterowca. Naprawdę, pięknie, pięknie przykopcił. O, piękny boleń. No już nie może się doczekać. No i pięknie. Trzeci boleń siedzi. Wszystko dzisiaj. Znaczy nie, nie wszystko. Ten akurat na tego sterowca co zwykle, ale poprzedni, ciut mniejszy od tego, złowiłem na taką ukleję 9 cm, 10 albo 11 cm, taką dużą. Zrobiłem to pod sandacza, ale no mówię, spróbuję, czemu nie. Takie duże ukleje pływają, to może akurat weźmie. No i udało się, a ten tutaj fajnie wziął przy brzegu, przywalił, no naprawdę mocne takie branie, takie szarpnięcie. Za mocno chyba skręcony trochę hamulec nawet. No ale udało się go wyciągnąć, bezpiecznie wyholować i fajnie zdrowy odpłynął, w dobrej kondycji. Także na szczęście znalazłem ten podbierak, no i jest trochę łatwiej. Dajcie łapkę w górę, oglądajcie do końca. Nie no, muszę to od nowa uwiązać, za duży węzeł jest. Stracę rybę albo pójdzie z woblerem. No niestety muszę kończyć. Ała, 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 ała. Pokrzywy. Kumpel dzwonił, że złamał wędkę. No niestety. Tak się zdarza.
Trzeba uciekać do domu. Znaczy mógłbym jeszcze połowić, ale chyba by się wkurzył. Dobra. Lecę. Bo już czeka na mnie przy samochodzie. Ja pierdzielę. Poligon normalnie. Czeka już przy samochodzie, także no nie będę się ociągał. Wiem, jak to jest, jak się złamie ulubionego kija. Dobra, na dzisiaj tyle. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Jakiś komentarz do zasięgu. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. I do zobaczenia następnym razem. Cześć.